Zaprezentuję dwa nasze najnowsze fungicydy do ochrony zbóż. Będzie to Input Triple i Ascra Xpro. Zacznę od najnowszego, czyli Input Triple, który wprowadzimy na szeroką skalę w 2021 roku. Proszę Państwa, Input Triple to przede wszystkim doskonały skład trzech substancji aktywnych, czyli proquinazid 40 g na litr, następnie spiroksamina 200 g na litr i protiokonazol 160 g na litr. Proszę Państwa, Input Triple to doskonały wybór do wczesnej ochrony zbóż ozimych. Zarejestrowany produkt jest we wszystkich gatunkach, także można go doskonale promować, stosować we wszystkich gatunkach zbóż ozimych. To również szerokie spektrum działania i przede wszystkim bardzo dobre zwalczanie łamliwości źdźbła i mączniaka prawdziwego. Rekomendowana dawka produktu to 1 litr na hektar, a termin stosowania to oczywiście ten wczesny, czyli od fazy BBCH 30 do 49. Input Triple to również, tak jak wspomniałem, doskonały skład substancji aktywnych, które doskonale się uzupełniają. Czyli protiokonazol, który jest najlepszym azolem o najszerszym zastosowaniu, najszerszym spektrum, jak również charakteryzującym się długotrwałym okresem działania, jak również i działaniem wyniszczającym. Oprócz działania zapobiegawczego, oprócz działania interwencyjnego posiada działanie wyniszczające. Wspomagane to jest oczywiście spiroksaminą, która jest doskonałym wyborem w stosunku do mączniaka prawdziwego, ale wspomaga również i zwalczanie innych chorób. Doskonale uzupełnia w zwalczaniu wyniszczającym mączniaka prawdziwego, jak również pomaga innym substancjom aktywnym wchłaniać się do wnętrza rośliny w znacznie wyższy sposób niż to w przypadku produktów niezawierających spiroksaminę. Te wszystkie składniki uzupełnione zostały przez proquinazid aż w 40 gramach na litr, który jest takim specjalistą do zwalczania mączniaka prawdziwego, charakteryzującym się bardzo długim okresem działania, charakteryzującym się tym, że zwalcza również szczepy mączniaka prawdziwego uodpornionego na morfoliny, jak również chroni młode przyrosty.
Input Triple to również doskonałe narzędzie w walce z odpornością. Przede wszystkim zwalcza patogeny odporne, które mogły już wystąpić na Państwa polach, a także zapobiega powstawaniu odporności, ponieważ zawiera trzy substancje z różnych grup chemicznych według FRAC, czyli z grupy 13, grupy trzeciej i z grupy piątej. Dlatego też doskonale sprawdzi się na Państwa polach. Input Triple oczywiście zwalcza patogeny w elastycznym zakresie dawek, więc mamy tu takie bezpieczeństwo, że nawet przy zmniejszonych dawkach produkt dobrze sobie radzi z patogenami. Oczywiście, aby zapobiegać powstawaniu odporności, to stosujmy preparat jak najwcześniej, czyli we wczesnych fazach rozwojowych chorób. Unikajmy tego działania wyniszczającego. Jednakże jeśli mamy już do czynienia z takim możliwością, produkt też może być zastosowany w takim zastosowaniu, w zwalczaniu wyniszczającym. Proszę Państwa, Input Triple to wiele zalet. Przede wszystkim szerokie spektrum działania, ale dopasowane do pierwszego zabiegu, czyli doskonałe zwalczanie łamliwości podstawy źdźbła, jak również fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła, następnie bardzo dobre zwalczanie mączniaka prawdziwego i septorioz. To również dobre działanie interwencyjne, jak również i długotrwałe działanie zapobiegawcze. Bardzo długi okres działania zapobiegawczego, przede wszystkim w zwalczaniu mączniaka prawdziwego. Elastyczne stosowanie. Elastyczne stosowanie pod względem dawkowania, czyli mamy elastyczność dawki, jak również elastyczne stosowanie pod względem terminu stosowania. Input Triple zawierający protiokonazol doskonale się sprawdzi w łamliwości podstawy źdźbła zarówno we wczesnych fazach rozwojowych, ale i późniejszych. Input Triple odróżnia się od innych preparatów konkurencyjnych tym, że zwalcza łamliwość podstawy źdźbła również w późniejszych fazach rozwojowych. Oczywiście to zwalczanie będzie niższe niż to by wynikało ze zwalczania tego wczesnego, optymalnego, ale działanie będzie na łamliwość również w późniejszych fazach rozwojowych. Chroni nowe przyrosty. Dosyć ważny aspekt, ponieważ przy długotrwałym działaniu te nowe przyrosty będą chronione i zabezpieczone. Tak jak wspomniałem, zwalcza uodpornionego mączniaka prawdziwego na morfoliny. No i taką nowością w inpucie Triple też jest formulacja Leaf Shield, która do tej pory była zarezerwowana w naszej firmie tylko i wyłącznie do produktów zawierających w swoim składzie tak zwaną technologię Xpro. Czy to był Boogie Xpro czy Variano Xpro. W tej chwili również Input Triple zawiera tą formulację, która posiada wiele zalet, a przede wszystkim takie praktycznie zalety, które powodują to, że możemy produkt zastosować w mniej korzystnych warunkach atmosferycznych lub minimalizujemy ryzyko mniejszej skuteczności z powodu może niedoskonałej techniki zabiegu. Technologia Leaf Shield to przede wszystkim doskonałe trzy adiuwanty, które pomagają w przygotowaniu cieczy roboczej i pomagają lepiej przykleić się do powierzchni liści, a następnie lepiej rozprowadzić się po powierzchni liści preparatu z substancjami aktywnymi. Oczywiście dalszym skutkiem tego lepszego rozprowadzenia jest lepsze i większe wchłanianie się do wewnątrz liścia, jak również doskonałe przytwierdzenie do liścia, które powoduje, że substancje aktywne są dostępne przez długi czas i chronią rośliny przed patogenami. Taką wyjątkową też właściwością formulacji Leaf Shield jest to, że po wykonaniu zabiegu już po kilku minutach mamy praktycznie odporność na zmywanie przez deszcz. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, elastyczne stosowanie dotyczy zarówno dawki, jak i terminu. Tutaj na tym slajdzie Państwo widzicie dawkę 1 litr na hektar, czyli zielone słupki i niebieskie słupki 0,8 litra na hektar. Jak Państwo widzicie, bardzo płaski efekt dawki, jeśli chodzi o to zróżnicowanie. Nieduża różnica między dawką 1 litr a 0,8. Jedynie w przypadku zwalczania łamliwości podstawy źdźbła, gdzie ta choroba jest trudną chorobą do zwalczania i gdzie uzyskuje się zazwyczaj niższe skuteczności. Jeśli mówimy o dobrym zwalczaniu, no to jest poziom 70%. Nigdy nie uzyskujemy w przypadku łamliwości podstawy źdźbła stuprocentowej skuteczności. No to tutaj ten efekt dawki będzie bardziej widoczny, ale oczywiście możemy sobie z tym poradzić. Tam, gdzie mamy duże ryzyko, stosujemy 1 litr na hektar, gdzie możemy zastosować i decydujemy się na zabieg wcześniejszy lub mamy mniejsze ryzyko, dobre zmianowanie, Nie ma ryzyka występowania łamliwości w takich sytuacjach, nawet 0,8 litra na hektar dobrze poradzi sobie ze wszystkimi chorobami. Proszę Państwa, Input Triple to również doskonałe zwalczanie, dobre zwalczanie w stosunku do preparatów konkurencyjnych, porównawczych, które występują na polskim rynku. Jak Państwo widzicie, bardzo dobry efekt zwalczania inputu triple i duża przewaga, jeśli chodzi o zwalczanie łamliwości podstawy źdźbła w stosunku do preparatu porównawczego stosowanego też na pierwszy zabieg, czyli bardzo dobre, korzystne działanie preparatu Input Triple, które pozwoli na doskonałe ochronienie zbóż we wczesnym etapie rozwoju, a również zabezpieczy nam na długi czas przed pojawianiem się nowych infekcji. Drugim preparatem, o którym będę dzisiaj mówił, jest Ascra Xpro. Proszę Państwa, Ascra Xpro została wprowadzona przez firmę Bayer w ubiegłym roku. Na wielu tysiącach hektarów została sprawdzona przez państwa i przez polskich rolników na polach produkcyjnych z bardzo dobrym efektem. Mieliśmy bardzo pozytywne reakcje, bardzo pozytywne <clears throat> wnioski z państwa pól, że Ascra Xpro dobrze poradziła sobie z chorobami, jak również bardzo dobrze wpłynęła na wysokość osiągalnych plonów. Tak dla przypomnienia, Ascra Xpro to jedyny produkt, który zawiera aż dwa SDHI, czyli dwie substancje z grupy S karboksyamidów. Jest to fluopyram, który został zastosowany po raz pierwszy w fungicydzie zbożowym w dawce 0,65 gram na litr. Następnie drugi karboksyamid, czyli biksafen, również 65 gram na litr i protiokonazol, ten doskonały azol o szerokim spektrum działania, 130 gram na litr. Rekomendowana dawka produktu wynosi 1 litr na hektar i rekomendujemy stosować produkt w zabiegu tym drugim, w T2, czyli na liście i na kłos. Oczywiście również produkt wyprodukowany jest w formulacji Leaf Shield. Wyjątkowość Ascry Xpro polega również na tym, że posiada dobre właściwości systemiczne. Tutaj akurat na tym slajdzie Państwo widzicie plamistość siatkową jęczmienia na kontroli i te poszczególne substancje aktywne, które zostały zaaplikowane u nasady liścia i poprzez swoje systemiczne działanie doskonale chroniły cały liść przed tą chorobą. Także proszę zwrócić uwagę, że Ascra Xpro to naprawdę świetne rozwiązanie, bardzo dobre wchłanianie i dobre właściwości systemiczne. Kolejną właściwością i wyróżnikiem Ascry Xpro jest to, że w przeciwieństwie do innych produktów bardzo dobrze działa zarówno początkowo, czyli dzięki fluopyramowi mamy bardzo dobre i szybkie działanie początkowe. Fluopyram jest substancją, która jest niesamowicie szybko wchłaniana przez liście i przemieszczana w roślinie, czyli mamy ten efekt początkowy, który bardzo się przydaje przy działaniu interwencyjnym i przy działaniu wyniszczającym. Następnie protiokonazol, który chroni liście przez długi czas i najdłużej mamy działanie biksafenu, czyli trzy substancje aktywne złączone w jednym produkcie doskonale zapewniają nam zwalczanie szybkie, jak również doskonałe zwalczanie interwencyjne tam, gdzie choroba już wystąpiła, a również długą ochronę przed chorobami. Proszę Państwa, Ascra Xpro to również efekt fizjologiczny, który zwiększa plon. Ascra Xpro to przede wszystkim większe, dłuższe, zieleńsze liście, które oczywiście lepiej, szybciej i w większym stopniu asymilują. Następnie wyjątkowa rzecz w przypadku Ascry Xpro to wpływ na rozwój korzeni. Dzięki Ascrze Xpro mamy lepszy rozwój korzeni, szczególnie tych drobnych, które odpowiadają za pobieranie składników pokarmowych i wody, co oczywiście się przydaje w przypadku stresu, jakim jest susza, ale również się przydaje w przypadku, gdy rośliny pobierają substancje aktywne, czyli w znacznie większym stopniu mogą wykorzystać to nawożenie, które Państwo aplikujecie na swoich polach. To wszystko przekłada się na to, że to są mocniejsze rośliny, które wytwarzają większy plon, niezależnie nawet od tego, czy choroby występują na polu, czy też nie. Nawet w zastosowaniu, gdzie tych chorób nie ma, dzięki efektowi fizjologicznemu ten efekt zwiększenia plonów naprawdę jest widoczny i przekłada się na zysk ekonomiczny uprawy zbóż. Czyli dodatkowy plon, co jest naprawdę bardzo ważne w uprawie.
Ascra Xpro to również doskonałe zwalczanie na najwyższym poziomie, doskonałe zwalczanie przede wszystkim septoriozy paskowanej liści właśnie w tym drugim zabiegu, ale również i brunatnej plamistości mączniaka, stosowana nawet później, doskonale sobie radzi nawet z fuzariozami kłosa. Proszę Państwa, jeśli chodzi o Ascra Xpro, podsumowując, to przede wszystkim doskonałe zwalczanie septorioz, rdzy, brunatnej plamistości liści, mączniaka prawdziwego, ale również innych chorób, czyli bardzo szerokie spektrum działania, które pozwala nam wykorzystać produkt praktycznie w każdej sytuacji. Kolejną zaletą i wyjątkowością Ascry Xpro jest zwalczanie właśnie septoriozy, które zazwyczaj w naszych doświadczeniach to oceniamy. Ascra na pierwszym i drugim liściu o 6% lepiej zwalcza choroby niż preparaty porównawcze. I takim ewenementem, zaletą jest to, że w przypadku leczniczego działania, w przypadku działania interwencyjnego ta różnica wynosi aż 25%, czyli produkt, który bardzo dobrze radzi sobie już z infekcjami, które są na polu. W przypadku septorioz jest to bardzo ważne, bo okres utajonego rozwoju wynosi mniej więcej 28 dni i tutaj zastosowanie Askry daje nam tą gwarancję, że praktycznie w każdej sytuacji produkt będzie skuteczny, a na pewno będzie skuteczniejszy niż produkty konkurencyjne w właśnie tych zastosowaniach interwencyjnych. Ascra Xpro to szerokie spektrum działania dzięki temu najlepszemu azolowi, wspomaganemu aż dwoma SDHI, czyli produkt jedyny na rynku, który zawiera aż dwa SDHI, dwie substancje z grupy karboksyamidów. No oczywiście wszystko wspomagane formulacją doskonałą Leaf Shield, która polepsza nam stosowanie w praktyce. Proszę Państwa, to wszystko daje większy plon. Na 2021 rok, proszę Państwa, my zalecamy stosować produkty w sekwencji Input Triple i Ascra Xpro, czyli to będzie nasze główne zalecenie na ten sezon. I to zalecenie oczywiście spełnia oczekiwania uzyskania wysokiego plonu, ale również wymogów rolnictwa zrównoważonego, ponieważ są to fungicydy o wysokiej skuteczności działania, czyli możliwe do zastosowania praktycznie przeciwko każdej chorobie, jak również posiadające długotrwałe działanie, czyli Możemy w większości przypadków zredukować liczbę zabiegów, co oczywiście powoduje to, że chronimy środowisko, chronimy również atmosferę, bo nie dostarczamy aż takiej dużej ilości CO2, które jest potrzebne na wyprodukowanie produktu. Te CO2, czyli ta emisja, również jest ważna w następnym punkcie, ponieważ są to produkty kompletne i ograniczamy w ten sposób ilość produktów w mieszaninie zbiornikowej w celu pełnej ochrony. W tym roku na pewno Państwo się spotkacie z tym, że wiele produktów, żeby zapewnić swoje dobre działanie, będzie musiało być mieszane z innymi produktami. Wszystko to oczywiście jest zwieńczone tym, że produkty należą do strategii antyodpornościowej poprzez swój doskonały skład i osiągają wysokie przyrosty plonów. Polecamy produkt ascra Input w dwóch programach ochrony. Program dwuzabiegowy Input Triple 1 litr i ascra xpro 1 litr. Następnie, jeśli sytuacja tego wymaga, posiłkujemy się Prozarem w dawce pół litra na hektar. Tylko pół litra na hektar, ponieważ stosujemy stricte i wyłącznie przeciwko fuzariozie kłosów, a Input Triple i ascra xpro doskonale ogranicza nam fuzariozy już nam od początku sezonu, dlatego tylko 0,5 litra na hektar. Jeśli chodzi o plonowanie, proszę Państwa, tutaj mamy program trzyzabiegowy w porównaniu do bardzo dobrego programu trzyzabiegowego firmy konkurencyjnej. Bardzo dobre zwalczanie chorób przez nasz program Input Triple ascra xpro i również osiągnięcie wyższego plonu. Kolejny schemat przedstawiający porównanie do innej technologii porównawczej, też trzyzabiegowej, i Państwo widzicie również, że bardzo dobre zwalczanie chorób, jak również wysoki przyrost plonu, większy. No i oczywiście ten efekt łamliwości podstawy źdźbła, który jest znacznie lepszy w przypadku inputu triple w stosunku do innych programów porównawczych. Też proszę zwrócić uwagę, mówiłem o tym CO2, input triple, ascra xpro i Prozaro to jest 2,5 litra na hektar. W przypadku technologii porównawczej to mamy mieszaninę produktów, która wynosi około 5 litrów na hektar, czyli do wyprodukowania tej ilości znacznie zużyjemy więcej CO2. Proszę Państwa, Input Triple to również doskonałe plonowanie w przypadku różnych odmian pszenicy.
W naszych doświadczeniach w 2020 roku otrzymaliśmy maksymalny przyrost plonu 3,6 tony i średni przyrost 2,2 tony. Oczywiście testowaliśmy nie tylko na poletkach doświadczalnych, a również na polach wielkoobszarowych. I tutaj Państwo widzicie wpływ Ascry Xpro i inputu Triple, jeśli chodzi o plonowanie, jak również jeśli chodzi o efekt zielony, dzięki wykorzystaniu platformy aplikacji Field View, która pomaga zarządzać uprawami. Jak Państwo widzicie na tym slajdzie, bardzo dobry efekt zielony w przypadku technologii Bayer. A jak to się przełożyło na plon? Oczywiście uzyskaliśmy w tym doświadczeniu najwyższy przyrost plonu, czyli to jest akurat w tym przypadku to było 5,6 tony, ponieważ pszenica ozima tutaj była późno siana, jak również ten rejon został dotknięty suszą, a potem w czasie zbiorów niestety opadami. Ale w stosunku do najlepszej technologii porównawczej to i tak było o 1,4 tony więcej, co oczywiście przekłada się na tak zwany zysk, na tak zwany efekt finansowy, czyli więcej o ponad 1200 zł na hektar niż najlepsza technologia konkurencyjna na danym polu w tymże gospodarstwie. Także gorąco zachęcam Państwa do zastosowania naszego nowego zalecenia w uprawie zbóż, czyli Input Triple w pierwszym zabiegu, następnie Ascra Xpro w drugim zabiegu, co oczywiście przełoży się z pewnością na wysokie plonowanie i końcowy efekt, z którego będziecie Państwo zadowoleni, czyli zysk.